Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Dzisiaj sprawdzimy sobie, jak nowa Forza Motorsport będzie działała na dość już leciwym komputerze. Ma on około dziesięć lat, tak więc wydaje mi się, że dobrze on oddaje to, jak może wyglądać słabszy sprzęt. Nowa Forza miała premierę dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tak więc już chwilę od premiery minęło. Poczekałem chwilę z testowaniem tej gry, głównie ze względu na opinię o tej grze. Zarówno w sklepie Microsoftu, jak i na Steamie gra ma w większości negatywne opinie. Opinie te dotyczą wielu aspektów tej gry, ale też między innymi dotyczą optymalizacji tej gry. Tak więc poczekałem chwilę od tej premiery, no można już powiedzieć, że jest ponad miesiąc. Przez ten czas mam nadzieję, że coś się zmieniło i coś się polepszyło. Tak więc przejdźmy do minimalnych wymagań Forza Motorsport oraz do tego, jaki my mamy tutaj komputer, więc procesor, jaki jest wymagany przez tą grę, jest to i pięć osiem tysięcy czterysta, jest to procesor sześciordzeniowy, sześciowątkowy lub A M D Ryzen pięć tysiąc sześćset i jest to procesor sześciordzeniowy, ale już dwunastowątkowy. W naszym komputerze jest i siedem cztery tysiące osiemset dwadzieścia K, ona ma cztery rdzenie, osiem wątków i można by powiedzieć, że jest trochę podobna do i siedem cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt K, chociaż jest trochę słabsza. Co do karty graficznej, gra tutaj nam wymaga G T X tysiąc sześćdziesiąt albo A M D R X pięć tysięcy pięćset X T. Nie mamy tutaj w wymaganiach napisane, ile pamięci ma mieć ta karta graficzna, a wydaje mi się, że to dość istotna informacja, ponieważ zarówno karta Nvidia, jak i karta A M D występowała w różnych ilościach pamięci. G T X dziesięć sześćdziesiąt mógł mieć trzy albo sześć gigabajtów, natomiast R X pięć tysięcy pięćset X T miał cztery gigabajty albo osiem gigabajtów. Nie do końca wiadomo, do której wersji tutaj odwołuje się Microsoft. Wydaje mi się, że w przypadku G T X dziesięć sześćdziesiąt bardziej do tej wersji sześć gigabajtów, a w przypadku R X pięć tysięcy pięćset powinno być to grywalne zarówno na tej wersji cztery gigabajty, jak i osiem gigabajtów. Grę przetestowałem w sumie na dwóch kartach graficznych. Pierwszą była karta Nvidia G T X dziewięćset siedemdziesiąt, wersja czterogigabajtowa, bo w sumie tylko taka była, ale do testu dołączyłem też Radeona R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt w wersji ośmiogigabajtowej. Co do pamięci RAM, minimum to jest osiem gigabajtów. W naszym komputerze jest, powiedzmy, że w pewnych testach było dwadzieścia cztery gigabajty RAMu, w innych testach było szesnaście gigabajtów pamięci RAM. Wydaje mi się, że większego znaczenia to nie powinno mieć, ponieważ i tak chyba w żadnym teście nie przekroczyliśmy tych szesnastu gigabajtów, ale tutaj zaznaczam, że na przykład benchmarki wbudowane w grze były wykonywane przy dwudziestu czterech gigabajtach pamięci RAM, a te późniejsze testy były wykonywane przy szesnastu gigabajtach pamięci RAM. Dlaczego to się stało? O tym będzie w innym filmie. Na razie tą kwestię pominę. Z wymagań jeszcze mamy zalecone, żeby mieć minimum sto trzydzieści gigabajtów wolnej przestrzeni na dysku, ale nie mamy zaznaczone, czy to ma być dysk S S D czy nie. Chociaż tego nie mamy zaznaczonego, to ja sam tą grę zainstalowałem na dysku S S D.
Pierwszy kontakt z tą grą można by powiedzieć, że nie był zbyt pozytywny. Gra włącza się naprawdę długo, kilka minut, siedem osiem minut, optymalizują się shadery, wtedy nasz procesor chodzi na sto procent i naprawdę to trwa siedem osiem minut. I dodam, że na karcie, chyba było na karcie A M D, to jest za każdym razem, za każdym jednym razem włączenia tej gry to trwa kilka minut. Wydaje mi się, że na karcie Nvidia to raz po prostu zoptymalizowało te shadery, po czym kolejne razy już się włączało szybciej, ale na karcie A M D działało to za każdym razem tak samo i włączało się naprawdę dość długo, bo dosłownie kilka minut. Przejdźmy już do testów. Grę testowałem w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p. Ta rozdzielczość była ustawiona na sto procent, tutaj nic nie zmniejszałem. Ustawienia graficzne były ustawione na niskie, a co do F S R dwa zero było ono wyłączone, nie było ustawione ani na wydajność, ani na jakość, po prostu było wyłączone. Próbowałem je włączyć na opcję wydajność, ale wydaje mi się, że to jakoś znacząco nie pomogło w tej grze. Tak więc przejdźmy do wbudowanego benchmarku w tą grę i na G T X dziewięćset siedemdziesiąt osiągnęliśmy tutaj średnio dwadzieścia dziewięć F P S ów i tutaj wydaje mi się, że jeśli dobrze to czytam, widać, że tutaj jest ta karta graficzna o-, ograniczeniem tego sprzętu, że gdyby ta karta graficzna była mocniejsza, to na tym procesorze, na tej jednostce dałoby się pograć lepiej, byłyby te F P S-y większe. W przypadku Nvidia też chyba widać, że trochę nam brakuje już tej pamięci graficznej, zwłaszcza że ta karta miała już te problemy z tą pamięcią, że tam tak naprawdę nie było czterech gigabajtów, tylko trzy i pół, bo te ostatnie pół gigabajta było połączone inaczej, przez to było dużo wolniejsze, więc wydaje mi się, że w Nvidia tutaj mogło nam brakować tej pamięci graficznej. Co do benchmarku z Radeonem, tutaj osiągnęliśmy trzydzieści F P S ów, czyli niewiele, ale jednak lepiej niż na karcie Nvidia. Tutaj też widać, że nasza karta graficzna używała większej ilości tej pamięci graficznej, co było też widoczne w samej grze, że po prostu dzięki temu, że karta A M D ma osiem gigabajtów pamięci, to ta gra mogła z niej korzystać. I na karcie A M D grało się generalnie lepiej i wydaje mi się, że to jest właśnie jedną z tych rzeczy, przez które grało się lepiej, jest właśnie to, że mamy na niej więcej pamięci graficznej. Przejdźmy teraz do testów w samej grze. Testowałem obie te karty w grze dowolnej. Pierwszym torem był tor Road America, wschodnia trasa, południe, czyste niebo i mieliśmy dwudziestu trzech przeciwników, czyli łącznie dwadzieścia cztery samochody. I na G T X średnio mieliśmy czterdzieści F P S ów, no prawie czterdzieści jeden, a wartości zero przecinek jeden procent low wynosiły dwadzieścia jeden F P S ów. Można w to jakoś pograć, ale jakoś specjalnie dobrze nie jest. Natomiast to był test. Testowałem ogólnie tą grę tak, że po prostu jedno okrążenie testowałem, czyli zaczynałem test na początku okrążenia i kończyłem je pod koniec tego okrążenia. I te F P S-y, które wam przed chwilą teraz po-, powiedziałem, to były F P S-y w momencie, gdy wokół mnie było wielu przeciwników. Gdy natomiast ich wyprzedziłem, Zrobiłem kolejny test na kolejnym okrążeniu i już wtedy miałem czterdzieści cztery F P S-y, a wartości zero przecinek jeden procent low wynosiły dwadzieścia dwa i dziewięć F P S-a, czyli było delikatnie lepiej. Widać, że tutaj jeżeli mamy wielu przeciwników wokół siebie, ogólnie na mapie, to ta gra działa jednak trochę gorzej. Na Radeonie R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt też to było widoczne. Średnio mieliśmy w tym, w tym samym teście czterdzieści pięć F P S-ów, wartości zero przecinek jeden procent low wynosiły dwadzieścia dziewięć F P S-ów, czyli widać, że tu jest, no można powiedzieć, zdecydowanie lepiej aniżeli na karcie Nvidia, bo zarówno wartości średnie, jak i wartości zero przecinek jeden procent low są wyższe. I tu znów to samo zrobiłem, to znaczy te testy, o których przed chwilą mówiłem, były w momencie, gdy wokół mojego pojazdu, którym jechałem, było wielu przeciwników, natomiast kolejny test zrobiłem, gdy wokół mnie nie było żadnego przeciwnika i już wtedy średnio mieliśmy pięćdziesiąt przecinek sześć F P S a, natomiast wartości zero przecinek jeden procent low wynosiły trzydzieści dwa i pół F P S a, czyli było lepiej. I znów tu nam się potwierdza to, że im więcej przeciwników wokół nas, to gra działa gorzej. Przetestowałem też tą grę na innym torze, był to tor Le Mans, Le Mans. Wersja tego toru to był tor Old Mulsanne. Też była gra testowana w południe, ale tutaj już postanowiłem, że dam jakąś bardziej wymagającą pogodę i ustawiłem tą pogodę na nawałnicę i tak samo mieliśmy dwudziestu trzech przeciwników, czyli łącznie dwadzieścia cztery samochody na torze i na G T X-ie mieliśmy średnio trzydzieści osiem F P S-ów, wartości zero przecinek jeden procent low wynosiły dwadzieścia jeden i pół F P S-a, czyli było trochę gorzej niż w przypadku na poprzednim torze, gdzie pogoda była po prostu ustawiona na czyste niebo, czyli widać, że też warunki pogodowe w tej grze potrafią nam obniżyć te F P S-y. To samo się stało na karcie A M D, na R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt. Średnio mieliśmy czterdzieści przecinek sześć F P S-a, wartości zero przecinek jeden procent low wynosiły dwadzieścia siedem przecinek cztery F P S-a i tutaj też widać, że to jest gorzej niż w poprzednim teście. Na tym torze też sprawdzałem, jak to się zachowuje, gdy w pobliżu nas jest więcej aut i mniej, ale patrząc na te wyniki praktycznie się nic nie zmieniło. Tutaj najbardziej wymagającym chyba aspektem graficznym w tym teście była ta po prostu pogoda, ta nawałnica. We wszystkich tych testach, które tutaj wam przed chwilą powiedziałem, jechałem tym samym samochodem. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, ale był to Mercedes chyba C trzydzieści dwa A M G, jeżeli mnie pamięć nie myli, tak się on nazywa. I podsumowując te testy, gra zdecydowanie nie działa idealnie. Do pełnej płynności tutaj nam troszkę brakuje, bo te wartości zero przecinek jeden procent low czasem spadają poniżej trzydziestu, te wartości średnie zazwyczaj są w okolicach czterdziestu, fajnie jakby to było nieco więcej. Czuć też, że gra czasami zwalnia, gdy nagle się pojawi kilku przeciwników, kilka innych aut, to wtedy czuć, że gra na chwilkę sobie zwolni, ale wiadomo, to też może być wina już dość wiekowego komputera. Co do samych bugów, po jakichś dziesięciu godzinach, szczerze mówiąc, za wiele ich nie spotkałem. Takich typowych bugów, że Gra się wyłączyła, gra nie chce działać, przeciwnicy jakoś szaleją, coś tego typu, to chyba się nie spotkałem. Jedyne, co mógłbym zarzucić tej grze, to to, że po prostu gra zwalniała. Było czuć, że nagle mamy jakieś spadki F P S-ów, ale to też nie było jakieś dramatyczne spadki F P S-ów. To było tak, że czułem, że mam czterdzieści F P S-ów i nagle spada na przykład na trzydzieści czy na dwadzieścia pięć, a po kilku sekundach znów wraca na te okolice czterdziestu F P S-ów. Ale jak już wspominałem, to może być wina tego niezbyt mocnego komputera. Jeszcze coś może wspomnę o samej grze. W Forza Motorsport, w serię, w tą grę jakoś specjalnie dużo nie grałem. Grałem trochę w czwórkę, szóstkę i siódemkę, więc no w coś tam grałem, ale jakoś specjalnie dużo czasu w tych grach nie spędziłem. Przez pierwsze chwile w tej grze, myślę przez godzinę, przez dwie, kompletnie nie ogarniałem interfejsu i tego, co się dzieje w tej grze. Dopiero po chwili, gdy się też skończył samouczek, okazało się, że to jest w miarę przejrzyste, tylko do tego trzeba się po prostu przyzwyczaić i trzeba to po prostu ogarnąć. Mamy tutaj dziwny sposób związany z ulepszeniem auta. Nie wiem, czy on jest zły, czy dobry, dla mnie jest po prostu dziwny. Zanim będziemy mogli stuningować sobie jakieś auto, musimy na początku zdobyć tym autem jakiś level, musimy po prostu tym autem zdobyć jakieś osiągnięcia, chociaż nie muszą to być osiągnięcia. Musimy po prostu tym autem trochę przejeździć, żebyśmy mogli po prostu kupić jakieś części dla danego auta. Z jednej strony to jest złe, bo musimy no każdym autem ile jakiś tam level wbić, żeby to wszystko sobie odblokować. No z drugiej strony nie ma takiego problemu, jak to jest po kilku godzinach gry w jakąkolwiek Forzę, czy to Motorsport, czy Horizon. Że tak naprawdę po kilku, kilkunastu godzinach mamy wszystkie auta, mamy dużo kasy, mamy kilkaset aut w garażu, wszystkie stuningowane i można powiedzieć, że nie ma czym jeździć. No tutaj zdecydowanie dłużej nam zajmie zebranie wszystkich aut i ulepszenie wszystkich aut, o ile w ogóle będzie komuś się to chciało, ale na razie dla mnie ten pomysł z tuningiem jest po prostu dziwny, nie jest ani negatywny, ani pozytywny, jest dla mnie po prostu to neutralne. Sam model jazdy jest trudniejszy niż w Forzie Motorsport, trudniej się steruje tymi samochodami, ale to też chyba cecha tej serii, serii Motorsport. I na chwilę obecną, tak jak wspominałem, nie spędziłem w tej grze jakoś zbyt wiele czasu, bo może to było dziesięć, może piętnaście godzin, więc jak na serię Forza to wydaje mi się, że to jest niewiele godzin, ale szczerze mówiąc wciągnąłem się w tą karierę, tryb kariery w tej grze i szczerze mówiąc może to być pierwsza część serii Motorsport, w którą jakąś będę tam grał i będę starał się tą karierę przejść, bo na razie mi się ta gra podoba. Zwłaszcza że mając Game Passa możecie ją sobie po prostu pobrać i pograć. Akurat się tak składa, że w tej chwili mam aktywnego Game Passa, więc po prostu będę w nią grał. Na chwilę obecną też zbytnio, zbyt wiele tej grze nie mogę zarzucić. No fakt, czasem zwalnia, ale też nie mogę być w stu procentach pewny, że to nie jest po prostu wina mojego już leciwego komputera. Nie jestem w stanie stwierdzić, że to na sto procent jest wina tej gry, bo to po prostu może być wina mojego komputera, a o takich bugach, takich typowych bugach, no to chyba się z nimi nie spotkałem. Być może już trafiłem na tą wersję tej gry, która została spatchowana i takich błędów, oczywistych błędów nie ma, a może te błędy się dopiero jeszcze pojawią. No zobaczymy. Ja już powoli kończę ten film.
Jeśli wy graliście w nową Forza Motorsport, napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba ta gra, lepsza, gorsza od poprzednich części, czy będziecie w nią grali, czy raczej pograliście chwilę i ją już odinstalowaliście. Jeśli macie już jakiś też no, leciwy komputer, możecie napisać, jak właśnie ona działa na waszym komputerze. Jeżeli też macie konsolę Xboxa nowego Series, czy to X, czy to S, też możecie napisać, jak ta gra działa właśnie na konsolach. A ja już się żegnam, na razie, cześć.